Kacper, imię, które od razu przyciąga uwagę, ma w sobie coś energicznego, pewnego, ale też lekko tajemniczego. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę kryje się za tym imieniem? Dziś odkryjemy jego pochodzenie, znaczenie i cechy, które najczęściej przypisywane są Kacprom, ludziom, którzy łączą odwagę z niezależnym duchem. Imię Kacper wywodzi się z języka perskiego i oznacza strażnik skarbca lub ten, który niesie dary. Kojarzy się z jednym z trzech mędrców, którzy przynieśli dary nowonarodzonemu Jezusowi. To imię od wieków niesie ze sobą symbolikę hojności, szlachetności i tajemnicy. Osoby o imieniu Kacper często wyróżniają się inteligencją i pewnością siebie. To ludzie kreatywni, którzy mają głowę pełną pomysłów i lubią iść swoją drogą. Kacper potrafi zaskakiwać, jest niezależny, a przy tym pełen pasji. Potrafi odnaleźć się w każdej sytuacji, nie boi się zmian i szybko się adaptuje. Z drugiej strony Kacper to również ktoś lojalny i serdeczny wobec bliskich. Choć czasem może sprawiać wrażenie zdystansowanego, w głębi duszy jest bardzo emocjonalny i zależy mu na relacjach. Jeśli już komuś zaufa, to na sto procent. W kulturze i historii znajdziemy wielu znanych Kacprów. Kacper Kuszewski, aktor, który zyskał popularność dzięki roli w jednym z najdłużej emitowanych polskich seriali. Kacper Przybyłko, polski piłkarz, który odnosi sukcesy także za granicą. Imię to wybierają zarówno osoby o duszy artysty, jak i ci, którzy działają z rozmachem i konsekwencją. W numerologii Kacprowi często przypisywana jest liczba pięć, symbol wolności, przygody i ruchu. To liczba ludzi otwartych na świat, głodnych nowych doświadczeń i nieznoszących monotonii. Kacper to typ poszukiwacza. Lubi, gdy życie zaskakuje i daje nowe możliwości. A teraz pytanie do ciebie. Znasz jakiegoś Kacpra? A może sam nosisz to imię? Daj znać w komentarzu, jakie cechy najlepiej opisują Kacpra, którego znasz. Nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych filmów z tej serii. Do zobaczenia!